No i powoli zbliżamy się do celu podróży. 5 km. Pogoda się udała, zamówiona tydzień wcześniej. Przywieźliśmy z Rzeszowa słoneczko, w Rzeszowie akurat dzisiaj pada.
Przeciwsłoneczny.
No, jesteśmy we Wrocławiu. Czas najwyższy. Piękne, dziurawe drogi. Przywitał nas korek na autostradzie, jakiś dzwon był, ale akurat udało się, że pierwszym zjazdem zjechaliśmy, także udało się ten korek ominąć. O! I stoją misie i suszą pewnie. Albo poszli gdzieś spać, nie, kogoś spisują widać. O, także jesteśmy.
Mamy mana z Michalczewskiego.
Tak, pierwszy autobus. MAN w wersji przegubowej.
O, kogo my tu mamy? Mamy za kółkiem autobusu. 4611.
Tak?
Tak.
Mama za kółkiem autobusu?
Tak.
O, to pozdrawiamy mamę za kółkiem autobusu. O, zielone bocianiątko. A skąd to było?
Drugi bocian.
Nie wiem.
DLA chyba to jest przewoźnik.
No i mamy kolejny.
Tak mi się wydaje.
No nawet nie wiedziałem, że tu bociany jeżdżą. Linia 852A. A teraz akurat mały.
Marco Polo bus.
No. O, mamy i pierwszą gwiazdę. Niestety nie zobaczycie, bo się jak na złość schowała za żywopłotem. O nie, widać nawet więcej autobusów. Mamy chyba jakiś konekto. Dawno mnie tu nie było. No, za chwilę się przejdziemy jakimś tramwajem. O, mamy kolejny ciekawy wóz. Schował się, jest Mazidło. Firma Bus Marco Polo.
Następny przystanek Plac Orlan Lwowski.
Plac Orląt Lwowskich. Linia 23. Kierunek Kromera.
Właśnie kolega rzeszowski miłośnik spadłby ze schodów. Tak to jest, jak się człowiek trzyma telefonu zamiast poręczy. O, już się trzyma, nauczył się, raz wystarczyło, nie?
Tak.
No. Uuu.
Następny przystanek Renoma.
Szalony. Tak, jesteśmy na ulicy Podwale. O! Patrzcie, jakie tutaj zabudowania. Oczywiście pan motorniczy niezadowolony z faktu, że mu zdjęcie zrobiliśmy, jak wjeżdżał na przystanek.
Warto by było wiedzieć, gdzie to jedzie w ogóle, nie? Więc poszedłem sprawdzić.
No, na Kromera.
Na Kromera, <laughs> Wszystko tam mamy.
Wystarczyło przeczytać, a masz. Nie ma to jak stać pod tablicą i chodzić po...
Ale jaką trasą? Boże, nie czepiaj się.
No po szynach jedzie, no. Widać, że rzeszowski miłośnik to Wrocławia nie ogarnia.
Przemilczę.
Tak, przemilczę. Może przemilcz, bo zaraz mi się odszczekniesz i pójdzie mi w pięty. O, jedziemy. Patrzcie, piękne, szerokie drogi. Jaka to była ulica Kosmonautów? Tak, mamy tutaj nawet ulicę Kosmonautów we Wrocławiu. Znaczy mamy, jest ulica. <clears throat> Pozdro dla kumatych.
O. Samochód.
A ja kojarzę to miejsce.
O!
Renoma.
Renoma. No, ciekawa nazwa przystanku.
Linia 23. Kierunek Kromera.
To uwielbiam, że na każdym przystanku jest podawany jeszcze numer i kierunek tramwaju.
Tak. Mamy chyba, to jest Galeria Renoma. Dość ciekawe miasto. <clears throat> Jeśli ktoś nie był, to polecam. O, słychać kierunkowskazy, nie to co w Autosanie. Patrzcie i podziwiajcie.
Następny przystanek
Ulica Świdnicka. Ciekawe budowle. O, następny przystanek Opera.
Opera.
I mamy tramwaj Skody.
Kolejny są.
Nie wiem, czy
Laskowice. Jelcz Laskowice.
Laskowiec, nie wiem.
Jelcze Laskowice.
Nie wiem, jak się to zmienia.
Sobie
No, jedzie sobie Sorewicz. Takie skrzyżowanie nie wiadomo czego. No i czas na kolejną przejażdżkę, tym razem manem. Chyba nie pojedziemy. Kogoś nam brakuje. No i podjeżdża linia przyspieszona, emeczka i jedziemy na zajezdnię. Dobra, jesteśmy po zwiedzaniu zajezdni. Trzeba było zahaczyć na jakieś żarełko. Tutaj aktualnie jesteśmy na ulicy Bogusławskiego, już po jedzeniu. Widzicie może w tle nazwę u Gruzina. Bardzo dobra knajpa z gruzińskim jedzeniem. Polecona tutaj przez kolegę rzeszowskiego miłośnika, który już tu we Wrocławiu był. Ja zresztą bywałem już na tej ulicy. Jest tutaj ciąg takich właśnie ciekawych lokali. Co? Jeżeli będziecie głodni, będziecie mieli ochotę na ciekawe, nietypowe żarełko, jak najbardziej polecam. Ocena. Nie jestem żadnym Pascalem Brodnickim ani Robertem Makłowiczem, ale myślę, że w skali od 9, przepraszam, od 0 do 10 spokojnie mogę dać takie mocne 9,5. Bardzo dobre jedzonko. Także jeżeli będziecie głodni, to koniecznie odwiedźcie knajpę u Gruzina. To jest właśnie ulica Bogusławskiego, tam już knajpa u Gruzina w tle. Co ciekawe, knajpa znajduje się pod torami. Tu mamy właśnie tory na górze. Także dość ciekawe odgłosy towarzyszą podczas spożywania posiłków. No i właśnie idziemy teraz do hotelu. Trzeba się zameldować. I uderzamy na nocne przejazdy. O, mamy już, widzicie, tramwaj znowu. Jedzie pewnie Citaro od MPK. Tak. Także czekamy na zielone światło. O, jedzie właśnie pociąg, tak jak mówiłem.
Chłopaki idą przede mną, tradycyjnie starają się nie pokazywać na nagraniu, albo raczej ja się staram ich nie pokazywać. Przecież tutaj o tak od tyłu w sumie Wrocław wieczorem, nocą jest równie ładny co w dzień. Oczywiście co kto lubi, nie każdemu się może podobać. Za chwilę pewnie udam się na starówkę, żeby wam pokazać. I kolejny Mercedes Citaro. Generalnie Wrocław to jest miasto Mercedesów Citaro. Taka ciekawostka. Widzicie coś szczególnego w tym tramwaju? Przód jedzie na Kromera, a tył na Biskupin. Dobra, obiecałem wam, że pokażę wam starówkę, więc jesteśmy w tym momencie w rynku. Zaraz wam pokażę z drugiego obiektywu rynek. Tutaj mamy choinkę. O, to jest ciekawa budowla. O tak. Dobra, ja się na chwilę rozłączę, przerzucę na drugi obiektyw. Że mamy staróweczkę, przepiękne kamienice. Hard Rock Cafe. Tam widać, o tak za winklem, czerwone. O, widzicie, jest, przybliżę może troszeczkę. Jest Hard Rock Cafe. Dobra, idziemy dalej, bo mi chłopaki uciekną. Także podziękowania tutaj dla kolegi Wolfzan, czyli jednego z moich oglądających, <clears throat> za to, że chciał poświęcić trochę czasu przed pracą, żeby nas oprowadzić. Nie to, żebym już nie był we Wrocławiu w rynku. Trzeci raz jestem we Wrocławiu i trzeci raz jestem na rynku. Tutaj zobaczcie też takie fajne oświetlenie. Kamienica. I takie animacje, jakby to sobie niby ludzie spacerowali. Zaraz zejdziemy, ja przybliżę, żebyście się lepiej mogli przyjrzeć. Starówka wrocławska wygląda bardzo ładnie i w dzień, i w nocy. O, widzicie, tutaj macie takie ludziska, jak sobie spacerują. Także to zapamiętałem właśnie z ostatniej wizyty we Wrocku.
To jest ratusz, nie? Że mamy tutaj budynek ratusza. Widzę rok budowy 1863.
To w ogóle jestem youtuberem bo ma filmy, gdzie mam 290 tysięcy wyświetleń. A leżałem w ogóle na Chopina w szpitalu.
Dobra. Jesteśmy na Placu Solnym. Że coś powiedzmy odpowiednik rzeszowskiego dworca PKP, czyli budki z kwiatami. No w tym momencie budki przeniesione w okolice dworca lokalnego przy Towarnickiego. Widzicie, mamy właściwie dzisiaj 16 stycznia, także zaczęła się druga połowa stycznia. Pogoda, <clears throat> no naprawdę, wyjątkowo się udała. W Rzeszowie leje, tutaj cieplutko. Cały dzień było słonecznie. Widzicie, ile ludzi jeszcze w rynku? Zbliża się godzina 20, także dość późno powiedzmy, jak na styczeń. I mimo to, że jest chłodno, to jednak ludzi dość sporo. Wracamy za chwilę.
Takie zimy są we Wrocławiu dzisiaj cały czas akurat.
No to tak, Wrocław bliżej morza to cieplej, nie?
Nie, tu jest jakaś taka niecka po prostu jeszcze.
O, Igor, nie chowaj się. To jest też ciekawy budynek, nie?
Ja się mogę się.
A to jest Jazi Małgosia, tak? A to jest co, to katedra? Tak, katedra.
Nie, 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 nie.
Nie.
Pójdziemy tam później.
Tak. Ty, a co to za strumyczek? Wiem, żartuję. Jakby kto nie wiedział, to jest Odra. A co to jest za budynek?
To jest Uniwersytet Wrocławski.
Uniwersytet Wrocławski?
Tak jest, tak.
Też ładny budynek.
Bardzo fajnie prezentuje się. Taka najbardziej, taka siedziba jakby chyba główna, to jest nie
No to mamy spojrzenie na budynki uniwersytetu od drugiej strony. No widzicie, jedzie sobie tramwaj.
Jesteśmy Centrum Duszpasterskiej Archidiecezji Wrocławskiej. Tak, nie każdy oczywiście jest wierzący. Nie każdy jest katolikiem, natomiast jeżeli chodzi o budowlę we Wrocławiu, obiekty sakralne są naprawdę ciekawostką architektoniczną, że warto sobie przyjść za dnia, ale najlepiej to przyjść sobie i za dnia, i po zmroku, bo naprawdę zupełnie inaczej miasto nocą wygląda. Moim zdaniem miasto nocą wygląda jeszcze ciekawiej. Nie wiem jak wam, ale mi się Wrocław bardzo podoba i na pewno będę chciał tu jeszcze wrócić. Także niewątpliwie jest to miasto, do którego zawsze chętnie wracam. No i mamy budynek dworca głównego we Wrocławiu.
Przerwy w rewolucji jazdy.
Ostatni przejazd tramwajem.
Jest to modernizowana Skoda 16T.
No, jak podpowiada rzeszowski miłośnik, zmodernizowana Skoda 16T. Także dosłownie ostatni przystanek i czas pożegnać się z Wrocławiem. Jeszcze szybka wizyta w Legnicy. Także z żalem będziemy żegnać Wrocław.
Linia 20. Kierunek Leśnica.
Gorąco ci czasem?
No. Czas przejść na drugą stronę po samochód i wyjechać w kierunku Legnicy. Także ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Co się dało, to pokazałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I do usłyszenia na kolejnych nagraniach.